Telefon zawibrował na stoliku kawowym, a ona spojrzała na ekran z irytacją. Marek. Znowu Marek. Przecież dopiero wczoraj rozmawiali przez ponad godzinę o wszystkim i o niczym. Przesunęła palcem po czerwonej słuchawce, odrzucając połączenie. Miała ważniejsze rzeczy na głowie. Prezentację, która mogła zmienić jej karierę, kawę, która stygła i deszcz, który zaczynał padać za oknem. Wysłała szybką wiadomość. Nie mogę teraz rozmawiać. Oddzwonię później. Trzy kropki pojawiły się natychmiast, jakby pisał odpowiedź, ale potem zniknęły. Żadnej wiadomości. Wzruszyła ramionami i wróciła do laptopa. Cyfry, wykresy, prognozy. To było jej życie teraz, to było ważne. Rozmowy z bratem mogły poczekać. Marek zawsze dzwonił w najmniej odpowiednich momentach. Kiedy była na spotkaniu, kiedy jechała metrem, kiedy próbowała zasnąć. Miał ten dar. Zawsze trafiał w najgorszy moment. Ale też miał ten śmiech, który potrafił rozjaśnić najciemniejszy dzień. Ten śmiech, który ostatnio słyszała coraz rzadziej. Pamiętała, jak kiedyś spędzali całe noce rozmawiając o przyszłości. On chciał zostać muzykiem, ona zdobyć świat biznesu. Oboje mieli marzenia większe niż rzeczywistość. Teraz ona była blisko swojego celu, a on właściwie nie wiedziała, co teraz robił. Ostatnio mówił coś o nowej pracy, ale nie słuchała zbyt uważnie. Telefon zawibrował ponownie. Tym razem wiadomość: muszę ci coś powiedzieć, to ważne. Westchnęła. Dla Marka wszystko było ważne. Każda decyzja, każdy wybór, każda chwila wątpliwości. Czasami zazdrościła mu tej wrażliwości, ale częściej irytowała ją. Świat nie czekał na niezdecydowanych. Odpisała szybko: porozmawiamy wieczorem, obiecuję. Dodała uśmiechniętą emotikonę, żeby nie brzmiało zbyt chłodno. Wiedziała, że jest wobec niego oschła ostatnio, ale życie dorosłych było skomplikowane. Nie było czasu na długie rozmowy o uczuciach i marzeniach. Były rachunki do zapłacenia i cele do osiągnięcia. Wróciła do prezentacji, ale gdzieś z tyłu głowy czaiła się myśl, kiedy ostatnio naprawdę z nim rozmawiała. Nie o pogodzie, nie o pracy, ale naprawdę? Kiedy ostatnio zapytała, jak się czuje? Potrząsnęła głową. Później, wszystko później. Teraz była prezentacja, która mogła wszystko zmienić. Nie wiedziała, że niektóre później nigdy nie nadchodzą. Wieczór nadszedł szybciej niż się spodziewała. Prezentacja poszła świetnie, szef był pod wrażeniem, koledzy gratulowali. Czuła się na szczycie świata. W windzie sprawdziła telefon. Żadnych nowych wiadomości od Marka. Dziwne. Zwykle bombardował ją tekstami, gdy nie odbierała.
Ale może w końcu zrozumiał, że ma swoje życie. W mieszkaniu panowała cisza, którą uwielbiała. Żadnego hałasu, żadnego pośpiechu. Nalała sobie kieliszek wina i usiadła na kanapie. Powinna zadzwonić do Marka, obiecała przecież. Ale był piątek, miała ciężki tydzień, zasłużyła na chwilę spokoju. Spojrzała na zegarek, dopiero dwudziesta. Miała mnóstwo czasu. Włączyła telewizor, przewijając kanały bez celu. Nic ciekawego. Sięgnęła po telefon, otworzyła Instagram. Zdjęcia szczęśliwych ludzi, idealne życia, wyretuszowana rzeczywistość. Przesuwała palcem w górę, gdy natrafiła na zdjęcie Marka. Stare zdjęcie, z ich wspólnych wakacji sprzed trzech lat. Uśmiechali się do kamery, mokrzy od morskiej wody, bez troski. Wtedy wszystko było prostsze. Nie mieli pieniędzy. Mieszkali w małych, wynajmowanych pokojach, ale mieli siebie. Spotykali się co weekend, gadali godzinami, śmiali się z głupot. Kiedy to się zmieniło? Kiedy przestali być najlepszymi przyjaciółmi, a stali się tylko rodzeństwem, które dzwoni do siebie z obowiązku? Telefon zawibrował. Mama. Rozmawiałaś z Markiem? Brzmiała wiadomość. Skrzywiła się. Mama zawsze się wtrącała. Jeszcze nie, zaraz zadzwonię, odpisała. Kolejna wiadomość przyszła natychmiast. Zadzwoń koniecznie. To ważne, przewróciła oczami. Dla mamy też wszystko było ważne, dopełniła kieliszek wina. Może powinna zadzwonić, ale nie miała ochoty na kolejną rozmowę o tym, że za mało się widują, że rodzina jest najważniejsza, że czas ucieka. Znała te wszystkie frazesy na pamięć. Życie było bardziej skomplikowane niż rodzinne sentymenty. Miała karierę do zbudowania, przyszłość do zabezpieczenia. Spojrzała na numer Marka w telefonie. Palec zawisł nad zieloną słuchawką. Jutro, pomyślała, jutro będzie sobota, będzie miała więcej czasu, więcej cierpliwości. Porozmawiają porządnie, może nawet się spotkają. Odłożyła telefon i sięgnęła po pilota. Jeszcze jeden odcinek serialu, potem pójdzie spać. Jutro będzie lepszy dzień do trudnych rozmów. Obudziła ją seria natarczywych dzwonków do drzwi. Spojrzała na zegarek, siódma rano. Kto przychodzi o siódmej w sobotę? Narzuciła szlafrok i podeszła do drzwi, zirytowana. Przez wizjer zobaczyła mamę. Twarz miała bladą, oczy czerwone. Serce Anny zatrzymało się na moment. Otworzyła drzwi, a mama wpadła do środka bez słowa. Dlaczego nie odbierałaś telefonu? Głos mamy był ochrypły, jakby dużo płakała. Anna spojrzała na swój telefon. Piętnaście nieodebranych połączeń. Musiała wyciszyć dźwięk wieczorem. Co się stało, da? Zapytała, choć gdzieś głęboko już wiedziała. Mama usiadła ciężko na kanapie, zakrywając twarz dłońmi. Marek. Marek miał wypadek. Słowa zawisły w powietrzu jak ołów. Anna poczuła, jak nogi się pod nią uginają. Jak to wypadek? Kiedy?
Pytania wylewały się z niej chaotycznie. Mama podniosła głowę, łzy spływały jej po policzkach. Wczoraj wieczorem jechał do ciebie. Powiedział, że musi z tobą porozmawiać, że to nie może czekać. Świat zwolnił. Wczoraj wieczorem, kiedy ona piła wino i oglądała serial. Kiedy odkładała telefon, myśląc, że jutro będzie lepszy dzień. Gdzie jest? W którym szpitalu? Anna już sięgała po kurtkę. Mama złapała ją za rękę. Ten gest, ta cisza, ten sposób, w jaki mama na nią patrzyła. Wszystko mówiło więcej niż słowa. Nie, szept wyrwał się z gardła Anny, to nie mogła być prawda. To był sen, koszmar, pomyłka. Marek nie mógł. Przecież wczoraj dzwonił, wczoraj pisał, wczoraj był żywy, był prawdziwy, był jej bratem, który zawsze dzwonił w złym momencie. Zginął na miejscu. Policja mówiła, że to było szybkie, że nie cierpiał. Anna osunęła się na podłogę. Telefon wypadł jej z ręki, ekran rozbił się o parkiet. Przez pęknięte szkło widać było ostatnią wiadomość od Marka. Muszę ci coś powiedzieć. To ważne. Te słowa paliły jak ogień. Co chciał powiedzieć? Dlaczego to było takie ważne, że nie mógł czekać? Dlaczego ona nie odebrała tego cholernego telefonu? Mama klęczała przy niej, tuląc ją mocno. Obie płakały, ale łzy Anny były inne. Były pełne żalu, winy, tysięcy niewypowiedzianych słów. Wczoraj miała jeszcze brata. Wczoraj mogła odebrać telefon, wczoraj mogła wszystko zmienić. Ale wybrała prezentację, wino i spokój. Wybrała później, które już nigdy nie nadejdzie. Dni zlały się w jedną szarą masę. Pogrzeb. Kondolencje, papiery do załatwienia. Anna poruszała się jak we śnie, wykonując wszystkie czynności mechanicznie. Ludzie mówili, że był taki młody, że to tragedia, że życie jest nieprzewidywalne. Nikt nie mówił tego, co Anna krzyczała w swojej głowie, że to jej wina, że mogła to powstrzymać, że gdyby tylko odebrała telefon. W jego mieszkaniu wszystko wyglądało, jakby zaraz miał wrócić. Kubek z niedopitą kawą na stole, rozłożona książka na kanapie, gitara oparta o ścianę. Anna usiadła na jego łóżku, wdychając zapach, który już zaczynał znikać. W szufladzie znalazła notes, pełen jego chaotycznych zapisków, tekstów piosenek, rysunków. Na ostatniej stronie znalazła list, do niej, datowany na dzień przed wypadkiem. Anno, nie wiem, jak ci to powiedzieć, więc napiszę. Wiem, że jesteś zajęta, że masz swoje życie, swoją karierę. Jestem z ciebie dumny, naprawdę. Ale czasami czuję, że tracę siostrę, że zostaliśmy obcymi ludźmi, którzy kiedyś się znali. Łzy zamazywały litery.
Pamiętasz, jak obiecywaliśmy sobie, że zawsze będziemy najlepszymi przyjaciółmi? Że żadna praca, żadne pieniądze nie będą ważniejsze? Tęsknię za tamtymi czasami. Tęsknię za tobą. Dlatego dzwonię tak często, bo boję się, że pewnego dnia przestaniesz odbierać na dobre, że stanę się tylko kolejnym numerem w telefonie, który można zignorować. Anna przycisnęła list do piersi. Każde słowo było jak nóż. Miał rację. Stali się obcymi. Ona, zajęta budowaniem kariery, on, próbujący utrzymać więź, która się rozpadała. Ile razy odrzucała jego połączenia? Ile razy pisała później? Ile razy wybierała pracę nad brata? W notesie znalazła też szkic piosenki. Dla Anny, napisał na górze. Tekst był prosty, ale przejmujący. O siostrze, która goniła marzenia, o bracie, który czekał na jej telefon, o czasie, który uciekał między palcami. Ostatnia zwrotka kończyła się słowami: może jutro odbierzesz, może jutro pogadamy, może jutro będzie lepszy dzień. Ale jutro nie nadeszło. Dla niego zatrzymało się wczoraj, gdy wsiadał do samochodu, żeby do niej przyjechać. Gdy decydował, że nie może czekać, że musi powiedzieć jej coś ważnego. Co to było, że ją kocha, że tęskni, że jest chory, że się zakochał, że potrzebuje pomocy? Nigdy się nie dowie. To pytanie będzie ją prześladować do końca życia. Tydzień po pogrzebie Anna wróciła do pracy. Szef był wyrozumiały, koledzy współczujący, ale ona nie potrafiła się skupić. Siedziała przed komputerem, patrząc na te same wykresy, które wydawały się kiedyś takie ważne. Teraz były tylko kolorowymi liniami bez znaczenia. Kariera, awans, sukces. Wszystko straciło sens. Na telefonie wciąż miała jego numer. Czasami w słabszych momentach niemal dzwoniła. Jakby mogła cofnąć czas, jakby on mógł odebrać, jakby mogła powiedzieć wszystko, czego nie zdążyła. Przepraszam. Kocham cię. Jesteś ważny. Tęsknię. Porozmawiajmy. Proste słowa, które utknęły w gardle na zawsze. Mama przychodziła codziennie. Przynosiła jedzenie, które Anna ledwo tykała. Siedziały w milczeniu, każda pogrążona we własnym żalu. Czasami mama opowiadała o Marku, jak był małym chłopcem, jak bał się ciemności, jak zawsze stawał w jej obronie. Anna słuchała, łaknąc każdej historii, każdego wspomnienia, jakby mogły wypełnić pustkę. Znalazła w jego rzeczach bilet do kina, na film, który mieli obejrzeć razem miesiąc temu. Odwołała wtedy, miała ważne spotkanie. Obiecała, że pójdą innym razem. Bilet był wciąż ważny, ale osoba, z którą miała pójść, już nie istniała. Tyle było takich biletów, takich planów, takich innym razem. Wieczorami siedziała z jego gitarą, próbując zagrać melodię z jego notesu.
Nie wychodziło jej, brakowało talentu, który on miał, ale próbowała, bo to był jedyny sposób, żeby poczuć się bliżej niego. Struny brzmiały fałszywie pod jej palcami, jak fałszywe było jej przekonanie, że zawsze będzie czas. Kolega z pracy zaprosił ją na kawę. Powiedział, że martwi się o nią, że powinna z kimś porozmawiać. Zgodziła się, ale gdy siedziała w kawiarni, mogła myśleć tylko o tym, ile razy odmawiała Markowi takiej kawy. Nie mam czasu, jestem zajęta, może innym razem. Teraz miała całe morze czasu, ale nikt już jej nie zapraszał. Wróciła do domu i po raz pierwszy od wypadku włączyła jego wiadomości głosowe. Jego głos wypełnił ciszę mieszkania. Hej Anno, wiem, że pewnie jesteś zajęta, ale pomyślałem, że pogadamy. Zadzwoń, jak będziesz mogła. Kocham cię. Każda wiadomość była podobna. Każda była prośbą o kontakt, o chwilę rozmowy. Każda była zignorowaniem. Minął miesiąc. Anna złożyła wypowiedzenie ku zaskoczeniu wszystkich. Kariera, która była wszystkim, nagle znaczyła mniej niż nic. Przeprowadziła się do mniejszego mieszkania, sprzedała samochód. Potrzebowała zmiany, ucieczki od siebie samej, od wspomnień, od wyrzutów sumienia, które nie dawały jej spać. Zaczęła chodzić na terapię. Psycholog mówił o żałobie, o poczuciu winy, o wybaczeniu sobie. Ale jak wybaczyć sobie coś niewybaczalnego? Jak żyć ze świadomością, że wybrała pracę nad brata, że jej ambicja była ważniejsza niż jego potrzeba rozmowy? Słowa terapeuty były jak plaster na ranę, która sięgała do kości. W jego rzeczach znalazła płytę demo, nagrania jego piosenek, o których istnieniu nie wiedziała. Głos Marka wypełnił jej nowe mieszkanie. Śpiewał o samotności, o brakowaniu kogoś, o czasie, który ucieka. Jedna piosenka szczególnie ją poruszyła. Siostra. Była o niej, o ich dzieciństwie, o tym, jak się zmienili. Postanowiła dokończyć to, czego on nie zdążył. Znalazła studio nagrań, które zgodziło się wyprodukować jego płytę. Używała oszczędności, które miały być na wymarzony samochód. Ale teraz nic nie było ważniejsze niż ocalenie jego muzyki, jego snów, kawałka niego, który wciąż mógł żyć. Podczas pracy nad płytą poznała jego przyjaciół, o których nie wiedziała. Muzyków, którzy znali go lepiej niż ona w ostatnich latach. Opowiadali o jego planach, o dziewczynie, którą poznał, o koncertach, które grał w małych klubach. Całe życie, które toczyło się obok niej, którego nie zauważała, zajęta własnymi sprawami. Dowiedziała się też, co chciał jej powiedzieć tego wieczoru.
Przyjaciel zdradził, że Marek dostał propozycję kontraktu płytowego. Małej wytwórni, ale była to szansa, na którą czekał całe życie. Chciał jej o tym powiedzieć pierwszy, bo zawsze mówił, że ona jest najważniejsza, że bez jej wsparcia nic nie znaczy. Tej nocy Anna nie spała. Wyobrażała sobie jego radość, którą chciał się podzielić, jego głos drżący z emocji, jego plany, marzenia, przyszłość, która mogła się ziścić. I siebie, siedzącą z kieliszkiem wina, odrzucającą połączenie, wybierającą ciszę zamiast jego szczęścia, wybierającą siebie zamiast niego. Po raz ostatni. Płyta ukazała się w rocznicę jego śmierci. Mała wytwórnia, mały nakład, ale dla Anny była bezcenna. Na okładce zdjęcie Marka z gitarą uśmiechniętego, pełnego życia. W środku podziękowania, które napisał przed śmiercią. Jej imię było pierwsze. Dla Anny, mojej siostry, mojej najlepszej przyjaciółki, która zawsze we mnie wierzyła. Koncert promocyjny odbył się w małym klubie. Przyszło więcej ludzi niż się spodziewała. Jego przyjaciele zagrali jego piosenki, a Anna siedziała w pierwszym rzędzie płacząc. Gdy zagrali siostrę, cała sala ucichła. To była najprostsza, najpiękniejsza piosenka o miłości między rodzeństwem, o czasie, który ich rozdzielił. Po koncercie podeszła do niej młoda kobieta. Przedstawiła się jako Kasia, dziewczyna Marka. Anna nie wiedziała o jej istnieniu. Rozmawiały godzinami. Kasia opowiadała, jak często Marek o niej mówił, jak był dumny z jej sukcesów, jak tęsknił za ich bliskością, jak planował ten wieczór, jak ćwiczył, co powie. Bał się, że nie będziesz miała dla niego czasu, powiedziała Kasia, ale powiedział, że musi spróbować, że niektóre rzeczy są zbyt ważne, żeby czekać. Te słowa były jak echo jego ostatniej wiadomości. Zbyt ważne, żeby czekać, ale ona kazała mu czekać. Zawsze kazała czekać. Anna zaczęła wolontariat w domu dziecka. Uczyła dzieci gry na gitarze jego metodą. Opowiadała im o bracie, który kochał muzykę. O tym, jak ważne jest, żeby nie odkładać rozmów na później, żeby odbierać telefony, żeby mówić kocham, póki jest czas. Dzieci słuchały, nie rozumiejąc do końca ciężaru jej słów. W drugim roku po jego śmierci nagrała własną piosenkę. Prostą, szczerą odpowiedź na jego siostrę. Śpiewała o żalu, o stracie, o wszystkich nieodebranych telefonach, o tym, jak ambicja zabiła miłość, o tym, jak później stało się nigdy. Nie miała jego talentu, ale miała coś, czego on już nie mógł mieć. Drugą szansę. Piosenka stała się wiralem. Tysiące ludzi dzieliło się nią. Pisało o własnych stratach, o nieodebranych telefonach, o rodzinie, którą zaniedbali.
Anna czytała każdy komentarz, widząc w nich echo własnego bólu. Nie była sama. Było ich więcej. Tych, którzy wybrali karierę nad bliskich, którzy odkładali miłość na później. Pięć lat później Anna prowadziła fundację jego imienia. Pomagała młodym muzykom, wspierała domy dziecka, organizowała koncerty. Wszystko, czego on nie zdążył zrobić, ona robiła w jego imieniu. Ale żadne dobre uczynki nie mogły cofnąć tego jednego wieczoru, tej jednej decyzji, tego jednego nieodebranego telefonu. Nauczyła się żyć z żalem. Nie mijał, nie słabł, po prostu stawał się częścią niej. Jak blizna, która boli przy zmianie pogody. Czasami, w słabszych momentach, wciąż sięgała po telefon, jakby mogła do niego zadzwonić, jakby mógł odebrać, jakby mogła powiedzieć wszystko, co zostało niewypowiedziane. Miała nową pracę, mniej prestiżową, ale dającą więcej czasu. Czas na rodzinę, na przyjaciół, na życie. Odbierała każdy telefon, odpowiadała na każdą wiadomość. Czasami koledzy śmiali się, że jest zbyt dostępna. Nie rozumieli, że dla niej każde połączenie mogło być tym ostatnim. Mama mówiła, że Marek byłby dumny, że wybaczyłby jej. Ale Anna wiedziała prawdę. Niektórych rzeczy nie da się wybaczyć. Można się tylko nauczyć z nimi żyć. Każdego dnia budziła się z tą samą myślą. Miała szansę i ją zmarnowała. Miała brata i go straciła. Miała czas i go zaprzepaściła. W rocznicę jego śmierci zawsze chodziła nad morze. To tam spędzili ostatnie wspólne wakacje. Zanim życie ich rozdzieliło, stała na brzegu, słuchając fal, wyobrażając sobie jego głos w szumie wody. Czasami niemal słyszała jego śmiech, jego gitarę, jego słowa: „Hej Anno, zadzwoń, jak będziesz mogła”. Tego wieczoru, jak co roku, wyciągnęła telefon. Wybrała jego numer, który wciąż miała zapisany. Oczywiście nikt nie odebrał. Ale ona mówiła. Mówiła wszystko, czego nie zdążyła, o tym, jak go kocha, jak jest z niego dumna, jak żałuje, jak bardzo, bardzo żałuje. Morze zabierało jej słowa, tak jak zabrało jej szansę. Gdy wracała do domu, jej telefon zadzwonił. Nieznany numer. Przez moment serce jej zamarło. Głupia nadzieja, że to może być on. Że to wszystko był koszmar, ale to była tylko pomyłka. Ktoś szukał pizzerii. Uśmiechnęła się przez łzy. Marek uwielbiał pizzę. Może to był jego sposób, żeby powiedzieć, że wszystko w porządku, że rozumie, że wybacza. A może to było tylko jej zmęczone serce, szukające znaków tam, gdzie ich nie było. Odłożyła telefon i ruszyła do domu. Jutro znowu będzie odbierać każde połączenie.
Bo nauczyła się najgorszą możliwą lekcję, że niektóre telefony, których nie odbierzemy, będą dzwonić w naszej głowie na zawsze. Że niektóre później nigdy nie nadchodzą. Że czasami jedna odrzucona rozmowa może zmienić wszystko. I w ciszy swojego mieszkania każdej nocy słyszała echo tego ostatniego połączenia, którego nie odebrała. Dźwięk, który stał się ścieżką dźwiękową jej żalu, melodią tego, czego już nigdy nie będzie mogła naprawić.